Cześć i czołem, drodzy youtuberzy, witam was z tej strony Adam. Mam zaszczyt zaprezentować wam dzisiaj znakomitą zmianę koloru karty, która nosi nazwę Snap Change. Twórcą tej sztuczki był Edward Malkowski, żyjący w Chicago w latach pięćdziesiątych, znany bardziej jako Ed Marlo, wyśmienity karciany sztukmistrz. A więc tak, moi mili, sztuczka wygląda w ten sposób, że z przetasowanej pięknie talii kart widz losuje dowolnie którą kartę, dowolną którą kartę. Ja yy, po prostu chcę siódemeczkę żołędź, więc szukam sobie siódemeczki żołędź. Tak, jest to moja karta, siódemeczka żołędź i ta karta teraz wraca po prostu do środka talii kart. Na oczach widza piękna karta wraca gdzieś do środka, samego na oczach widza, tak? I niknie. I po prostu siódemeczki żołędź już nie ma. I posłużmy się teraz tą talią kart, żeby ją przetasować. Ale sztuczka wyglądała w ten sposób, że z przetasowanej pięknie talii kart mistrz sprawdzał, sprawdzał pierwszą górną kartę. W tym przypadku była to dziewiątka, dziewiątka wino, tak? I na oczach widza tą dziewiątkę wino zmieniamy w tą siódemeczkę, siódemeczkę żołędź. Patrzcie uważnie. Dziewiąteczka wino zamienia się w siódemeczkę żołędź w ten oto sposób. Tak wygląda właśnie ta karciana sztuczka. Mam nadzieję, że Wam się to spodobało. W takim razie zapraszam Was na wyjaśnienie. Ale jeszcze przed tym jeden króciutki przykład, króciutki przykład z podkładem dźwiękowym. Zapraszam. A więc tak, drodzy youtuberzy, jak wykonać tą piękną zmianę koloru karty? A więc pierwsze co, to yy, trzeba wziąć dwie karty jak jedną. Ja wykonałem to w ten sposób, po czym po prostu ściągamy tą pierwszą kartę szybkim, energicznym ruchem, co daje wrażenie, że po prostu karta zmieniła kolor. Pokażę Wam teraz jeszcze raz, jak to wykonać pomalutku. A więc tak, ja Wykonałem to w ten sposób, że rozdzieliłem dwie górne karty kciukiem, po czym chwyciłem je prawą ręką palcem kciukiem i palcem środkowym w ten sposób za, za rogi od kciuka, palec wskazujący i tutaj. Już mam dwie karty jak jedną. Wyginam, żeby one nam mi się nie rozłączyły, po czym przechodzę tutaj w ten uchwyt i trzema palcami kciuk i dwa palce łapią kartę na dolnym rogu karty. Także kciuk łączy się z palcem wskazującym. Mocno dociska kartę. W tej chwili palec środkowy ściąga szybko górną kartę, że daje to wrażenie zmiany koloru karty. Z tyłu to wygląda w ten sposób. Wtedy ta karta przechodzi na talię kart i wychodzi to piękny, czysty karciany ruch. Mam nadzieję, że sztuczka Wam się spodobała. Wyjaśnienie też. W takim razie zapraszam na subskrypcję, zostawianie komentarzy. Jakby ktoś chciał wiedzieć, w jaki sposób szybko przenieść kartę ze środka talii kart, na przykład tą dziesiątkę na samą górę talii kart, jak to wykonam w tej chwili. Po prostu tu teraz będzie, będzie link, tu będzie link i tam będzie po prostu turn over pass. To jest taki prosty, jeden z prostszych karcianych ruchów na kontrolę karty w talii kart. Mam nadzieję, że sztuczka Wam się spodobała. W takim razie zapraszam na kolejne odcinki na moim kanale YouTube. Z tej strony Adam się kłania i życzę miłego wieczoru i miłej praktyki z kartami. Uuu. Jeszcze raz. Jeszcze raz.